Dzień dobry Państwu. Otwieram 15. sesję Rady Miasta Łuków. Serdecznie witam wszystkich Państwa przybyłych na sesję.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, Szanowni Państwo. Projekt budżetu miasta na rok 2016 wraz z uzasadnieniem i materiałami informacyjnymi został przyjęty wspomnianym już zarządzeniem nr 167 Burmistrza Miasta Łuków z dnia 12 listopada 2015 roku. Zgodnie z wymogami ustawy o finansach publicznych został przedłożony Radzie Miasta oraz Regionalnej Izbie Obrachunkowej celem zaopiniowania. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie pozytywnie zaopiniował przedłożony projekt uchwały budżetowej miasta na rok 2016. Nad projektem budżetu miasta pracowały również komisje Rady Miasta, które wyraziły swoje opinie. W projekcie uchwały budżetowej uwzględniono źródła dochodów przyznane miastu ustawą o dochodach jednostek samorządu terytorialnego. Uwzględnione zostały dochody związane z realizacją zadań administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami, zadań, na które miasto posiada stosowne porozumienia. W projekcie budżetu na rok 2016 dochody oszacowano na kwotę 83 972 976 zł. Z tego dochody bieżące stanowią kwotę 80 718 076 zł, to jest 96% ogółu dochodów. Dochody majątkowe oszacowane zostały w wysokości 3 254 900 zł, co stanowi 4% ogółu dochodów. Główne źródła dochodów to subwencja oświatowa 22 859 909 zł. Chciałbym tutaj szczególnie podkreślić tą wysokość, niespełna 23 miliony, co stanowi 27% dochodów. Udziały w podatku dochodowym to 22 714 602 zł, co stanowi 27% dochodów. Podatki i opłaty lokalne 14 447 700 zł, co stanowi 17% dochodów.
I oczywiście, proszę Państwa, jeśli są dochody, to są i wydatki. Wydatki budżetu miasta na rok 2016 zaplanowane zostały w wysokości 81 770 604 zł. Z tego 74 119 204 zł stanowią wydatki bieżące, a 7 651 400 zł wydatki majątkowe. Planowana kwota na wydatki majątkowe na rok 2016 jest wyższa niż kwota przewidziana do realizacji w obecnym roku. W roku 2016 planuje się między innymi przebudowę ulicy Okrzei, ulicy Stodolnej, ulicy Kiernickich, budowę ulicy Polnej w cyklu trzyletnim, czyli w przyszłym roku będzie projekt na tą ulicę sporządzony, kontynuację rozbudowy budynku dydaktycznego zespołu szkół nr 1, kontynuację budowy obiektu lekkoatletycznego przy szkole podstawowej nr 5, budowę boiska wielofunkcyjnego przy gimnazjum nr 3, opracowanie dokumentacji na rewitalizację zalewu Zimna Woda oraz bulwaru nad Krzną, a więc proszę Państwa, rewitalizacja zalewu Zimna Woda powoli będzie stawać się faktem. Modernizację niecki basenu średniego pływalni letniej Delfin wraz z modernizacją terenów sportowych na terenie pływalni oraz budową kortów do tenisa ziemnego, natomiast modernizacja niecki basenu dużego przewidziana jest do realizacji w roku 2017. Kontynuacja budowy oświetlenia kolejnych ulic. Bieżące remonty dróg, budowę ciągów pieszo-rowerowych, budowę chodników będzie realizował Zarząd Dróg Miejskich. Na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów i pożyczek wraz z odsetkami przeznacza się w budżecie roku 2016 kwotę 3 311 372 zł. Stan zadłużenia na dzień 31 grudnia 2016 roku wyniesie 28 236 638 zł, to jest 33,6% planowanych dochodów. Budżet zamknął się nadwyżką w wysokości 2 202 372 zł.
Otwieram dyskusję w temacie projektu uchwały budżetowej miasta na 2016 rok. Proszę bardzo. Pan Mariusz Borek, proszę.
Tak, panie burmistrzu, budżet uważam za rozsądny, choć też podtrzymuję to zdanie, że no szału nie ma. Oczekiwania byłyby o wiele większe, no wiadomo, tak jak pan ujął, że w miarę możliwości finansowych to wszystko jest zrobione. Lista inwestycji, inwestycyjek jest spora, jeśli do tego jeszcze dorzucimy ten sławetny zakres robót rzeczowych ZDM-u, no to sporo się tam będzie w mieście zmieniało, to trzeba stwierdzić. Tak nawiasem mówiąc, ja bym proponował, żeby jednak to też publikować przy budżecie. Niech to nie będzie nasza słodka tajemnica. Niech sobie ludzie też poczytają te drobniejsze inwestycje. A wracając... Tak jest. A wracając do oceny budżetu, ja skoncentrowałem się jakby na sferach, które mnie szczególnie interesują, czyli kultura, oświata. Zresztą zauważył pan to zapewne w trakcie Komisji Finansowej i stwierdzam już po tych wszystkich wyjaśnieniach, dopytywaniach, że wygląda na to, że te sfery są zabezpieczone właściwie. ŁOK dostał pieniędzy więcej niż w tamtym roku, biblioteka no tak mniej więcej na tym samym poziomie. Co do oświaty, to wspólnie stwierdziliśmy, że powinno im wystarczyć, ale i tak wiadomo, że na koniec roku trzeba im będzie dołożyć. To nie jest tylko mechanizm występujący u nas, tak jest chyba wszędzie. Z inwestycji, które mnie szczególnie zainteresowały, jest jedna, bo co do gdzieś tam jakichś tam chodniczków nad Krzną, to kto lubi, to niech się tym cieszy. Ja byłbym zadowolony, gdyby ten projekt, który pan pokazywał i na Komisji Finansów, i na sesji, projekt Placu Narutowicza otoczenia, rzeczywiście wszedł w życie. To by naprawdę upiększyło centrum naszego miasta, a tam już się od dawna nic nie dzieje, a jak przy okazji jeszcze te paskudne blokady przy samym Placu Narutowicza znikną, to chyba wszyscy będziemy z tego zadowoleni. Z takich rzeczy podstawowych, budżet nie jest zły, ale podejrzewam, że są przynajmniej trzy kwestie, panie burmistrzu, które jakby nie należą bezpośrednio do budżetu i nawet nie do pana kompetencji, a które ludzi ucieszą tak samo albo i bardziej jak skuteczna realizacja tego budżetu. O czym myślę? Po pierwsze, że wreszcie doczekamy się otwarcia tunelu na Międzyrzeckiej. Raz. Po drugie, że wreszcie po tylu nastu latach obietnic uda się pociągnąć ten porządny asfalt od przejazdu na Siedleckiej do Wiśniewa praktycznie. No i trzecie, to co wypływało i na sesjach, że już konkretnie panu udałoby się namówić kolej do przywrócenia kas biletowych na dworcu PKP. To są sprawy niebudżetowe, ale jeśli już tworzymy ten wizerunek miasta i jakby dbamy o jego rozwój, to chyba warto nad tym też się pochylić.
Powiem tak, panie burmistrzu, co jak co, ale budżet panu udaje się co roku.
Dyskutujemy na komisjach finansów, dyskutowaliśmy, pytań było bardzo dużo zadawanych. Otrzymaliśmy wyczerpujące odpowiedzi zarówno od pana, jak i od pani skarbnik, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Miasto na inwestycje przeznaczy w przyszłym roku 7 600 000. Jest to naprawdę bardzo duża kwota i myślę na tyle nas po prostu na dzień dzisiejszy stać. Zadłużenie miasta spada też, widać to w sprawozdaniach. Panie burmistrzu, powiem tak, patrząc na ten budżet, przytoczę tu słowa, bodajże któryś z prezydentów Stanów Zjednoczonych powiedział: gospodarka, głupcze gospodarka. I pan, widzę, tutaj jest właśnie progospodarczy. Pana budżet można zauważyć, że on jest proinwestycyjny, prorozwojowy. Dlatego tutaj należy się panu, jak i również całemu Urzędowi Miasta, który to przygotowywał, duże, duże podziękowania.
Radni, tu siedzący obok mnie, radni klubu Przymierze zagłosują za budżetem na 2016 rok. Budżet zrównoważony, budżet realny, budżet, który zadowolił wszystkich. Jak powiedział kolega Mariusz, i lewicę, i prawicę, czyli wszystkich. Jesteśmy za budżetem na 2016 rok. Z podziękowaniem dla pana burmistrza i dla całej ekipy, która ten budżet przygotowała z panią Basią na czele. Dziękuję bardzo.
Ja reprezentuję Łukowską Wspólnotę Samorządową jako partię prawicową, chciałem podkreślić, i będę głosował za budżetem i za budżetem jako słupkami, jak to pan radny mówi, i za to, że pan burmistrz podchodzi do sprawy i do społeczeństwa tak, jak jest i mamy dużo zmian. To jest prosty przykład na działalności naszej rady. Ludzie mnie zaczepiają i powiedzieli, że w końcu cyrk w Radzie się skończył. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, kiedy przygotowywałem się do tej sesji i analizowałem budżet, to odwołałem się do kilkunastu projektów budżetów albo już budżetów, bo w niektórych samorządach budżety już zostały uchwalone. I porównując nasz projekt z tymi projektami, czy już z uchwalonymi budżetami, mogę stwierdzić, że nasz projekt, pierwszy projekt jest na miarę naszych możliwości, ale jeszcze nie na miarę naszych potrzeb.
Nie jako radny prawicowy, nie jako radni prawicowi, nie jako radni lewicowi, ale jako radni wybrani z okręgu obejmującego osiedle Unitów Podlaskich i okolic. Nie będę już dodawał do tego, co słyszeliśmy, bo każdy z Państwa powiedział już wystarczająco dużo.
I tutaj ważę słowa, dużo dobrego na temat tego budżetu. Wypada nam tylko powiedzieć, że obaj ten budżet poprzemy, choć widzimy, że w nim konkretnie inwestycji na terenie naszych okręgów nie ma, ale ja znam pana burmistrza wystarczająco długo i wiem, i to mówię tutaj przy mediach, że gdy przyjdziemy do pana burmistrza z prośbą czy z wnioskiem o wykonanie pewnych inwestycji, czy mniejszych, czy większych, to nauczeni doświadczeniem wiemy, że pan burmistrz nam nie powie, że mamy sobie wyjść i poszukać tych pieniędzy gdzie indziej. Dlatego panie burmistrzu, ja mówię w swoim imieniu i w imieniu pana radnego Popławskiego, pewnie za chwilę inni radni też się wypowiedzą. Nasze głosy, powiem kolokwialnie, panie burmistrzu, w sprawie budżetu pan ma. Dziękuję.
Moi przedmówcy reprezentujący różne partie i opcje polityczne dziękowali i poparli budżet na rok 2016. Ja, jako Robert Dołęga, nie reprezentujący żadnej partii, chciałbym podziękować za inwestycje w okręgu numer 12 w samym centrum miasta. Tam, gdzie była inwestycja w baseny, tam, gdzie była inwestycja w chodnik przy ulicy Browarnej, tam, gdzie szykuje się inwestycja w Plac Narutowicza. Dziękuję za ten budżet, dziękuję za inwestycje w oświacie. Ale żeby nie było tak różowo, chciałbym zwrócić uwagę w administracji. Tutaj widzę możliwości, aby na tej administracji zaoszczędzić. To jest tylko takie moje słowo dodatkowe na kolejny rok budżetowy. I ja ze swojej strony dziękuję jeszcze raz za tę inwestycję i będę za budżetem.
Myślę, że już wszystko zostało powiedziane o budżecie. No, najważniejsze to, że budżet jest na miarę możliwości, a nie na miarę potrzeb, wiadomo. No ale tutaj to, co pan burmistrz mówił, należy podkreślić, no kwota, jaka jest przeznaczana na oświatę i kwota subwencji. No jeżeli byśmy tą różnicę przeznaczyli na inwestycje, mielibyśmy tych inwestycji o 100% więcej. No, mogę tylko powiedzieć, że nie zgłaszałem wielu inwestycji, ale te, które zgłoszone zostały ujęte w budżecie, także będę również głosował za przyjęciem budżetu na 2016 rok.
Do tych wszystkich słów, które tu padły, chciałam ja się przyłączyć. Uważam, że ten budżet jest szyty na miarę, na tyle, na ile nas stać. Inwestycje moim zdaniem są na dość wysoką kwotę. Miasto kwitnie. Nie mamy się tak naprawdę do czego przyczepić. Dług miasta nie wzrasta. Także z tego budżetu ja jako radna też mogę być zadowolona i będę głosowała za. Dziękuję bardzo.
Nie ukrywam, że jestem wzruszony, bo to wydarzyła się chwila historyczna.
W całej historii samorządności naszego miasta, bo chyba do tej pory przez 26 lat odrodzonej samorządności nie było takiej Rady Miasta, która by jednogłośnie uchwaliła budżet. Proszę Państwa, to oczywiście ogromne zobowiązanie, ale jest to nasz wspólny sukces, bo myśmy to razem wydyskutowali na komisjach. Rzeczywiście te komisje były długie, czasem było tak, że zaplanowany czas nie wystarczał, ponieważ dyskusja była gorąca i potrafiliśmy osiągnąć konsensus bez fleszy, bez kamer, prowadząc merytoryczną dyskusję. Więc serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za to poparcie. Oczywiście traktuję to jako zobowiązanie do jeszcze lepszej pracy i myślę, że tutaj mój kolega, pan Mariusz Chudek, nie będzie miał wątpliwości co do oceny osoby również burmistrza, głosując później już nad wykonaniem budżetu. Natomiast chciałbym odnieść się tylko do jednej uwagi. Panie Robercie, na przyszłoroczny budżet zaplanowaliśmy wydatki na administrację o 400 tysięcy mniejsze niż to ma miejsce w roku bieżącym. Oczywiście chciałbym jeszcze dodać, że te wydatki nie rosną od 5 lat. Mniej więcej 5 lat z rzędu są to wydatki na podobnym poziomie, a w przyszłym roku będą jeszcze o 400 tysięcy złotych mniejsze. Jeszcze raz serdecznie wszystkim Państwu dziękuję i myślę, że jest to powód do dumy dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Zamykam dyskusję. Przechodzę do realizacji kolejnego podpunktu 7.6. Głosowanie nad projektem uchwały budżetowej zgłoszonej przez burmistrza miasta. Zapytuję, kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie uchwały budżetowej na 2016 rok? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Miasta 20 głosami za podjęła uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na 2016 rok. Proszę Państwa,
Budżet jednogłośnie uchwalony, pan burmistrz wzruszony, wszyscy zadowoleni. Panie burmistrzu, pracuje pan na opinię człowieka przyjaznego gospodarce i przedsiębiorcy, więc proszę o pozwolenie przeczytania, właściwie to pytanie też do pana przewodniczącego, przeczytania krótkiego apelu przedsiębiorców łukowskich do pana burmistrza.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Może zanim przeczytam, wyjaśnię, że nikt z przedsiębiorców nie jest przeciwko temu pomysłowi. Wszyscy chcą opodatkować sklepy, przynajmniej wszyscy łukowscy przedsiębiorcy chcą opodatkować sklepy wielkopowierzchniowe. Problem tkwi w kryterium 250 metrów kwadratowych. Dlaczego problem? Uderza to wtedy też w większość sklepów naszych, typu, nie wiem, Gust, Janiak, Szuchniak, jakieś hurtownie budowlane i inne tego typu sklepy. Ale może najpierw przeczytam, to zrozumiecie Państwo, o co chodzi. Łuków dnia 2 grudnia 2015 roku. Szanowny Pan Dariusz Szóstek, burmistrz miasta Łuków. Jako Stowarzyszenie Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej zwracamy się z prośbą do Pana Burmistrza, reprezentującego w naszym mieście partię rządzącą, o zwrócenie uwagi na projekt ustawy dotyczącej, ta ustawa będzie niedługo głosowana, projekt ustawy dotyczącej nowego podatku obrotowego w wysokości 2%, którym mają zostać objęte wszystkie firmy handlu detalicznego, które posiadają powierzchnię powyżej 250 metrów kwadratowych, a więc bardzo wiele przedsiębiorstw z terenu naszego miasta. W naszej ocenie wprowadzenie takiego podatku spowoduje, iż wielkie sieci handlowe wymuszą na dostawcach, producentach lepsze warunki zakupu kompensujące dodatkowy podatek. Producenci zaś będą rekompensowali dodatkowe koszty, podnosząc ceny mniejszym podmiotom, czyli lokalnym naszym przedsiębiorcom, takim, jakich jest wiele na terenie Łukowa. Ponadto wprowadzenie tego podatku będzie faworyzowało sklepy internetowe, z których wiele i tak działa w szarej strefie, gdyż one nie będą nim objęte. Naszym zdaniem wprowadzenie podatku obrotowego nie zapobiegnie dalszemu transferowaniu zysków za granicę, ale spowoduje, że polskie firmy będą musiały płacić dwa podatki: obrotowy i dochodowy. Podniesienie podatków pogorszy i tak już trudną sytuację dużej części polskich przedsiębiorców, a w konsekwencji doprowadzi do likwidacji wielu sklepów, a co za tym idzie również miejsc pracy na terenie naszego miasta. Chcemy przy tym zaznaczyć, że nie jesteśmy przeciwnikami szukania rozwiązań dla ukrócenia niepłacenia podatków przez wielkie zagraniczne koncerny, jednakże w naszej ocenie należy zastanowić się nad pomniejszeniem należnego podatku obrotowego o zapłacony podatek dochodowy oraz dodatkowo uzależnić wysokość podatku nie tylko od powierzchni, Ale również od obrotu danego podmiotu, gdyż samo kryterium wielkości powierzchni spowoduje, że podatek ten uderzy przede wszystkim w małych lokalnych przedsiębiorców, a tylko nieznacznie w wielkie zagraniczne koncerny. Już kończę. Poruszona kwestia jest ważna dla wszystkich przedsiębiorców z ziemi łukowskiej, w tym również dla przedsiębiorców zrzeszonych w Stowarzyszeniu Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej, dlatego pozwoliliśmy sobie zwrócić się do Pana z przedstawionym problemem, aby ewentualnie przedłożyć problem Radzie Miasta Łukowa celem wypowiedzenia się co do zasadności wprowadzenia wyżej wymienionego podatku w obecnym kształcie i jego skutków dla dalszego rozwoju miasta. Koniec cytatu. Panie burmistrzu, odpowiedział Pan na to pismo, kierowane również do parlamentarzystów, do pani premier, że nie jest Pan właściwym adresatem, tak powiem w skrócie tego apelu. Pan burmistrz, jako szef struktur powiatowych partii rządzącej, może mieć, potrzeba według mnie tylko chęci, większy lub mniejszy wpływ na przedłożoną kwestię. Ja jako członek Stowarzyszenia Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej apeluję do Pana o pomoc w tej sprawie. Składam oficjalny wniosek, czy wnioskuję oficjalnie o wystosowanie stanowiska Rady Miasta i Pana Burmistrza w tej sprawie do struktur krajowych PiS oraz parlamentarzystów Rzeczpospolitej Polskiej. Jeśli potrzeba i nie napracuję się na darmo, to osobiście przygotuję projekt stanowiska Rady Miasta w tej sprawie. Dziękuję ślicznie.
Ja podtrzymuję swoje stanowisko, że nie jest to kompetencja Rady Miasta i może nie wkraczajmy w kompetencje Sejmu. Natomiast o to, co mogę powiedzieć, to już zawarłem w tym piśmie, że przekażę to stanowisko panu posłowi Krzysztofowi Głuchowskiemu i panu senatorowi Stanisławowi Gogaczowi. Póki co nie mamy jeszcze drugiego posła, ale wszystko wskazuje na to, że pewnie ten drugi poseł z ziemi łukowskiej niedługo będzie, więc taka trzyosobowa reprezentacja ziemi łukowskiej, myślę, że bo akurat tak się składa i Izba Niższa Parlamentu, i Izba Wyższa, z pewnością tego stanowiska nie przemilczą. I myślę, że stanowisko tutaj radnych będzie tożsame. My rozumiemy potrzeby przedsiębiorców, rozumiemy obawy i z pewnością wyślemy również kopię tego pisma do struktur, do biura głównego Prawa i Sprawiedliwości na Nowogrodzką i tam myślę, że nie zostanie to pominięte, przemilczane. Tak jak mówię, dopilnują tego nasi parlamentarzyści żeby to nie przeszło bez echa, prawda? Natomiast co zdecydują inni, co zdecyduje większość parlamentarna, to ja przypuszczam, że takie podobne sugestie będą napływać również z innych stron kraju. Natomiast to, co my możemy zrobić, to my możemy też zróżnicować stawki podatkowe, tak jak na przykład zrobił to Kraśnik. Tam właśnie supermarkety są wyższymi stawkami opodatkowane i możemy się zwrócić na to, bo ja wiem, że jeden z na przykład z łukowskich supermarketów w jeden dzień przed świętami w ubiegłym roku miał obrót 1 000 000 złotych, jednego dnia tylko. Myślę, że to nie dziwi, patrząc na to, że tam trudno znaleźć miejsce do zaparkowania. Także to możemy wziąć również pod rozwagę, konstruując budżet na iż rok 2017. I dobrze by było, żeby na przykład pan radny wtedy przypomniał o tym, prawda? Żebyśmy tą stawkę zróżnicowali. Natomiast tutaj myślę, że pan przewodniczący kopię prześle również na Nowogrodzką, bo myślę, że w tej chwili przewodniczący Rady Miasta jest osobą najwłaściwszą, tak, żeby to przesłać. Ja oczywiście jako szef lokalnych struktur PiS-u się przyłączę do tego apelu i myślę, że to nie potrzeba procedowania tutaj na gremium Rady Miasta, bo to nie jest nasza kompetencja.
Dobiega końca 15. sesja Rady Miasta, ostatnia zaplanowana w 2015 roku. Serdecznie dziękuję wszystkim Państwu radnym za dobrą współpracę w mijającym 2015 roku, za konstruktywne dyskusje nad sprawami naszego miasta prowadzone podczas sesji Rady i na posiedzeniach komisji, za atmosferę współpracy, która towarzyszyła naszym dyskusjom. Dziękuję również panu burmistrzowi, jego współpracownikom oraz dyrektorom i kierownikom miejskich jednostek organizacyjnych, naczelnikom, pracownikom Urzędu Miasta za udzielaną radnym pomoc w realizacji przez nich praw i obowiązków wynikających ze sprawowanego mandatu. Dziękuję Państwu z Biura Rady za pracę na rzecz radnych, na rzecz działania Rady. Słowa podziękowania kieruję także do przedstawicieli Komendy Powiatowej, Powiatowej Straży Pożarnej, Komendy Powiatowej Policji było w Łukowie, jednostek organizacyjnych podległych Powiatowi Łukowskiemu za przygotowanie materiałów na sesję Rady i posiedzenia komisji oraz udział w tych obradach. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim Państwu oraz mieszkańcom naszego miasta spokojnych, zdrowych i rodzinnych świąt i wiele pomyślności w nadchodzącym 2016 roku.
Wobec wyczerpania porządku zamykam obrady 15. sesji Rady Miasta Łuków. Dziękuję Państwu za przybycie.